Witajcie, kochani. Nazywam się arkija Andromeda. Dziękuję z serca za docenianie mojej pracy poprzez wsparcie dla projektu Andromeda i Nowa Ziemia i życzę, by każda złotówka waszego datku wróciła do Was zwielokrotniona, niosąc ze sobą najwyższe dobro dla Was. Dziękuję za Wasze komentarze, polubienia i udostępnienia. Bardzo to doceniam. Kontakt do mnie w sprawie indywidualnych sesji telepatycznych znajduje się pod sesją. Nagrywam ten wstęp po nagraniu sesji telepatycznej informacyjno-badawczej. Tematem dzisiejszej sesji jest pełniejsze zrozumienie naszego teraz, obecnego czasu. Dedykuję tę sesję niezłomności i odwadze, które są w każdym z nas. Zapraszam. Intencją tej sesji jest przekazanie informacji użytecznych i służących najwyższemu dobru nas wszystkich. Tematem sesji jest zrozumienie. Proszę o informacje, wskazówki, inspiracje dotyczące pełniejszego zrozumienia naszego teraz, obecnego czasu, informacje, które są pomocne w zrozumieniu, są pomocne w tym, by rozpoznawać swoją drogę i być niezłomnym w podążaniu nią. W odpowiedzi na to pytanie pokazywany jest mi fragment przeszłości ludzkości, nasza ziemska historia. Pokazywane są mi starożytne kultury, które osiągnęły bardzo wysoki poziom swojego zrozumienia, rozwoju, swojego wzrostu.
Pokazywana jest mi społeczność Majów w okresie ich największego wzrostu, cywilizacja starożytnego Egiptu, posługiwanie się wibracją dźwięku w świątyni Hatorów w Egipcie, Inkowie, Aztekowie. Pokazywane jest mi to jako ślady świetności ludzi, którzy byli przed nami i którzy osiągnęli bardzo wysoki poziom swojego zrozumienia. Pokazywane jest mi, że na całej kuli ziemskiej są ślady takich społeczności. Informacja dotyczy tego, że teraz, w obecnym czasie, jesteśmy tymi, którzy mają to zrozumienie i mądrość w sobie, zrozumienie i mądrość, którą osiągnęli ci, którzy byli przed nami. Pokazywane jest mi, że to wszystko jest zapisane w ludziach. Jest informacja, jakbyśmy byli bibliotekami historii. Pokazywany jest mi człowiek przykładowy, który ma w sobie zapis i zrozumienie tego, co było, tego, do czego doszli inni przed nim, tego, co zrozumieli inni. Pokazywany jest mi człowiek, który dysponuje dostępem i zrozumieniem. Informacja jest taka, że w obecnym czasie żyje wiele, wiele ludzi, którzy niosą w sobie pamięć, niosą w sobie historię, niosą w sobie zrozumienie, niosą w sobie bogactwo wiedzy, doświadczeń, które było rozpoznane przed nimi. Jest informacja, że to są ci, którzy są tutaj z wyboru. Kolejna informacja dotyczy tego, by każdy odważył się zaglądać w siebie, by każdy, kto tego słucha, pozwolił sobie na odsunięcie przejętych od innych przekonań i spojrzał z uważnością i z zaciekawieniem na swoje dary, które może wnieść do naszej wspólnej rzeczywistości.
na swoje talenty, umiejętności, które już były wcześniej udoskonalane. Pokazywane jest mi to w taki sposób, że ludzie obecnego czasu, którzy mają w sobie odwagę, mają też do swojej dyspozycji wszystko to, dzięki czemu mogą przyczynić się do wzbogacania i kreowania takiej rzeczywistości, jakiej pragną ich serca, jaką wybierają ich serca. Rzeczywistości braterstwa, szacunku, pokoju, chęci współdziałania, wzajemnego wspierania się, wspólnego działania. Informacja jest taka, że to jest ten czas. Kolejna informacja, która przychodzi, dotyczy tego, że warto, żeby każdy w sobie rozpoznawał to, kim jest. Rozpoznawał to, co jest jego wyjątkowością. Pokazywane są mi istoty ludzkie pełne godności, potężne, emanujące swoją mocą, mające jasny cel, żyjące w prawdzie i we wzajemnym szacunku. Informacja jest taka, że tacy jesteśmy i że pora się do tego przebudzić. Pora odważyć się, pora stanąć w swojej godności, pora kroczyć przez życie, kierując się prawdą swojego serca. Kolejna informacja. Ci, do których skierowane są te słowa, rozpoznają je, poczują. I kolejne słowo, które się pojawia, pobudka. Pokazywani są mi piękni ludzie, emanujący swoim światłem, szlachetnością, przejawiający w swoim życiu swoje najpiękniejsze ideały, swoje najcenniejsze marzenia. To jest czas. Czas na to, I pokazywana jest mi coraz większa ilość światła, światła emanującego z ludzi na tej planecie. Światła, które ma moc neutralizowania wszelkiego zła. Wolny człowiek, żyjący w swojej prawdzie, szanujący siebie, szanujący innych, z chęcią dzielący się tym, co w nim najcenniejsze, najpiękniejsze, najbardziej wartościowe. Kolejna informacja dotyczy tego, by sprawdzać. Sprawdź, czy jesteś takim człowiekiem. Sprawdź, czy masz w sobie pragnienie wiedzy, zrozumienia. Sprawdź, czy masz w sobie rozpoznanie tego, co dobre, tego, co wartościowe, co cenne. Sprawdź, czy masz rozpoznanie, że naturalnym stanem istnienia jest wolność. Możesz być sobą, żyć w pokoju. Możesz radować się każdym kolejnym dniem. To ty decydujesz. To ty określasz swoje możliwości, wybierasz swoje cele, wybierasz sposób, w jaki chcesz doświadczać życia. To twoje życie. Bądź wolny w swoich wyborach. To ty decydujesz, kiedy pora powiedzieć nie na cokolwiek, co próbuje naruszyć twoją osobistą przestrzeń. Decyduj, czy wybierasz doświadczenie życia w przestrzeni swoich możliwości, w przejawianiu całego bogactwa, które w sobie nosisz, w wolności, w prawdzie. Czy wybierasz doświadczenie bycia kimś, komu ktoś inny zabiera nawet prawo do swobodnego oddechu.
Pokazywane jest mi, że obecny czas wspiera wolność, wspiera swobodę, wspiera naturalne prawo do wyrażania siebie w szacunku do innych, swobodę bycia tym, kim się jest. Powstań i pozwól sobie na bycie tym, kim jesteś. Naprawdę, na przejawienie całego piękna, dobroci, światła, jakie w sobie nosisz. Jesteś niezwykle cenną, wyjątkową istotą. Czas, byś to w sobie zobaczyła. Czas, byś to w sobie zobaczył. Widzę Cię, kocham Cię, wierzę w Ciebie.